Jesteśmy na rozchybotanym moście linowym Bone Shakera, gdzie mocno zderzać i uderzać to jedyne zasady, bo to jest Turniej Tytanów!
Miażdż i straż! To jest moje złomowisko i powiadam wam, że wszyscy tu dziś traficie!
Zobaczmy, co czeka dzisiaj nasze traki. Popędzą na czołówkę w dół po rozchybotanym moście. Potem nieuchronnie się zderzą dokładnie po środku. Zwycięzca utrzyma się na moście, przegrany spadnie w przepaść do Doliny Kości, gdzie już czeka wygłodniały pożeracz Mega-Wrex. Czy ktoś ma ochotę narozrabiać? Puchar Tytanów jest do wzięcia. Pierwsi chętni. Rhinomite kontra Bone Shaker. W porządku, jedziemy z tym! Ulala! Kością w kość! I zobaczmy to jeszcze raz. Śmiało ruszają z obu krańców mostu. Bone Shaker z dużą prędkością parkuje swoją srebrną czaszkę na rogu Rhinomite'a. Bone Shaker wygrywa!
Ja nigdy nie trafiam na złom!
Odwiedzamy najsłynniejszego monster trucka, Bigfoota. Jak ci się udaje utrzymywać na szczycie przez tyle lat? Tajemnicą tego sukcesu jest relacja z moimi fanami. Tacy fani to skarb! Snakebite! Kontra! Bigfoot! Ostre kły i wielka stopa. To nie będzie wtopa. Uuu, zderzenie stulecia! Traki pędzą na pełnej szybkości. Wow, co za kolizja! Snakebite'a wykręca, ale się utrzymuje. Bigfoot jest oszołomiony po ukąszeniu i ląduje na złomowisku wraków. Snakebite wygrywa!
Uwaga! Potrafię ukąsić z samym syczeniem!
Ostrożnie! Ten tutaj wygląda, jakby był naprawdę głodny. Przecież jestem legendą.
Demo Derby kontra Midwest Madness! To dopiero dziki pojedynek! Wow! Są niepowstrzymani! Cofnij tę taśmę! Demo Derby i Midwest Madness pędzą ku sobie i... Oto jest kraksa! Czołowe zderzenie sprawia, że Midwest Madness wpada w spiralę piruetów! Co za obroty! Demo Derby przyjmuje cios, walczy z równowagą, lecz spada z hukiem na ziemię! Midwest Madness na dwóch kołach przechodzi do półfinału!
Szalone szaleństwo. Poproszę następną rundę.
Czy słyszę trzęsienie ziemi? O nie! Pożeracz Mega-Wrex wjechał właśnie po świeżą przekąskę!
Ja cię... To było za dużo.
Races! Kontra! Tiger Shark! Nasi najzagorzalsi przeciwnicy! I jedziemy! Epicko! To kraksa wzorcowa! Zobaczmy to jeszcze raz! Race Ace i Tiger Shark jadą bez hamulców! Boom! Zderzenie odrzuca Tiger Sharka, który perfekcyjnym saltem w tył ląduje na płetwie! Race Ace solidnie obrywa i zanim spadnie z mostu, mocno się chwieje. Tiger Shark utrzymuje się na deskach i pojedzie dalej!
Strach wyczuwam płetwą z odległości kilometra!
Głodny dinozaur znów się pojawił i ma ochotę na jeszcze więcej! Jak to jest możliwe?
A następnym razem dam z siebie wszystko.
Zaczynamy półfinały! Przed kolejną rundą rozgrzewa się już Bone Shaker! Bone Shaker, jaką taktykę obrałeś na to półfinałowe starcie?
Ta walka skończy się zanim się zacznie, kiedy zobaczą moją srebrną czaszkę!
Bone Shaker! Kontra! Snakebite! Zwycięzca przechodzi do finału! Co tu się stało? Pokażcie nam to jeszcze raz! Wcisnęli gaz do dechy już na starcie! O, to Snakebite potyka się i wjeżdża z impetem w Bone Shakera! Snakebite wypada z toru i leci na złom! Bone Shaker nie traci równowagi, choć niepewnie, ale jednak utrzymuje się na moście! Rewelacja! Bone Shaker w dzisiejszym finale!
Od rana czułem to w kościach!
Pożeracz Mega-Wrex wrócił po drugie danie!
Lubi sobie podjeść.
Ble, nie czuję się sobą.
Przed kolejną rundą rozgrzewa się Tiger Shark. Tiger Shark, co nam powiesz przed tym starciem?
Najfajniej jest się zderzać i uderzać, a ja lubię bójki!
Tiger Shark kontra Midwest Madness! Ostatnie starcie przed wielkim finałem! O tak, to jest mocne! Zobaczmy powtórkę! Rozpędzone maszyny zderzają się pośrodku mostu. Midwest Madness traci równowagę i spada w przepaść! Tiger Shark ląduje kołami do góry, ale utrzymuje się, zapewniając sobie miejsce w finale! Tiger Shark wygrywa!
Jadę po Puchar Tytanów! <laughs>
Nadszedł czas na starcie wszechczasów. Buntownik z wyboru naprzeciw nieposkromionego drapieżnika. Kto pozostanie na szczycie, a kto będzie z niego strącony?
Nikt poza mną nie wygra na moim terenie!
Moje kły są najostrzejsze!
O, robi się bardzo ciekawie. Zaczynamy! Bone Shaker kontra Tiger Shark! Kto zwycięży i zdobędzie Puchar Tytanów?
Ten puchar jest mój!
No to musisz mnie powstrzymać!
Bone Shaker i Tiger Shark rozwijają pełną prędkość! Kabum bum! Zderzają się z takim hukiem, że cały świat ich słyszy! Bone Shaker wzbija się do góry i ląduje efektownym saltem! Tiger Shark wpada w wir piruetów i spada z mostu na piach! Tak to się właśnie robi! Bone Shaker zmiażdżył swego rywala! Bone Shaker udowadnia, że jego bunt to jego wybór, a Puchar Tytanów mu się należy! Nasze gratulacje, drogi mistrzu! Tu stała się historia! Zapraszamy na jeszcze więcej zderzeń i uderzeń! Narka!